Siemanko, dzień dobry, witamy. Dzisiaj dzień prawdy. Tu już miesiąc minął od ostatniego razu, jak tu byliśmy. Idziemy, no ale ślisko. Idziemy na wyznaczone spotkanie. Dotarliśmy do biura. Zobaczmy, co tu się dzieje. Lucy gra na gierce. A małżeństwo misi. Jesteśmy właśnie, wychodzimy z Urzędu Miasta Chełm, bo potrzebny był nam akt małżeństwa, żeby uzupełnić brakujące dokumenty do naszej karty pobytu. Dobrze, dobrze, że mamy to. Teraz musimy się spieszyć, bo musimy to dostarczyć do godziny 2, a jest godzina 1 i tak naprawdę nie wiem za bardzo, gdzie jestem i jak mam iść. Jestem gdzieś tu, a ten gmach był gdzieś tam, tam. Ale powinniśmy rady dać. O, dzisiaj mamy okazję poznajdywać misie chełmskie. Tutaj na gitarce grywa. Tam była para małżeńska. Także parę misi już zdążyliśmy znaleźć w Chełmie. Nieźle. <laughs> Trafiliśmy ponoć do najlepszej burgerowni w Chełmie. Jesteśmy z polecenia. Zostaliśmy poinstruowani, że tutaj są najlepsze burgery, jakie można zjeść w Chełmie. American Dinner. Dobrze, także bierzemy i oczywiście co mamy? Burger Juicy Lucy i Buffalo Burger. Także. <laughs> When you last time you the burger? Po mistrzowsku wygląda, co? Kurde.
No jeszcze ma smakować, nie?
A, będzie, już smakuje.
Nie działają. Proszę bardzo, Smacznego.
Lucy. Który to będzie Lucy? A który To jest Juicy Lucy.
To jest Juicy Lucy. Buffalos.
Tak, super. No.
Dzięki bardzo.
Pięknie wyglądają, naprawdę.
I smacznego.
Kurde, dzięki, dzięki. No.
Oh, nice.
They look good, no? Zobaczmy. Co to za burgerki. O, no kurde. Pięknie to wygląda. Naprawdę bardzo smakowicie.
Bardzo dobre, Juicy Lucy, żurawinka, masło orzechowe, burgery. Tutaj, o. Dziękujemy ślicznie. No, będziemy w Chełmie, to na pewno wpadniemy ponownie. <laughs> Dzięki. No, trzeba przyznać, że burgerki są naprawdę smaczne. Naprawdę fajne.
You winning two times.
Nie. No it's good, no.
Yeah. Oh, what's good?
<laughs> Ze względu na to, że jeszcze mamy 50 minut do odjazdu autobusu, a nie chce nam się za bardzo chodzić, bo jest zimno. Nie chcę się chodzić po tym mieście, tam wstąpić, bo już wymęczył nas ten dzień. Musieliśmy biegać do tego urzędu jednego, drugiego, wziąć papiery, wracać. Nieważne. Idziemy sobie poczekać i tutaj widzimy obok przystanków jest coś takiego jak Strzecha u Wojciecha. No to wejdźmy coś zobaczyć, może jakąś kawę się napić czy coś, cokolwiek. Dzień dobry. More like a pub, no. No.
Oh, it's already sweet. It's black.
Black. Spoko. Dobrze będzie. O, dobra, czas wracać. Naleśniczki dały trochę cukru. Elegancko strzecha u Wojciecha. No, dobra, czas wracać, bo już jesteśmy zmęczeni tym dniem dzisiaj. O, Boże. Widoczność dzisiaj bardzo niska. <laughs> Wręcz bym powiedział, że widoczność jest zaledwie na parę metrów. Naprawdę. No nie widać nic prawie. Staram się zdążyć wyjść na jakąś przestrzeń, żeby uchwycić sobie jeszcze te kolory, żeby zobaczyć to piękno, jakie jest pod nosem. Dzisiaj, myślę, w dzisiejszych czasach ludzie nie dostrzegają piękna, jakie jest, bo są zaślepieni sprawami codziennego życia. To jest zrozumiałe również, lecz smutne.
Bo mamy naprawdę pięknie. Dobra. Czas skończyć ten piękny moment. Muszę przyznać, że to było naprawdę niezłe, naprawdę piękne. O, jest moc. Jest moc. Ładuj się energią ze słońca, człowieku. Bo nie wiesz, co tracisz. Dobra, troszkę już mi się przymarzło. No jest 7:20 chyba 6. A jestem tutaj już od 6 chyba 30 coś, jak wyszedłem z domu. Troszkę jest mrozek, zima, ale było warto. Od razu się czuję radośniejszy. Od razu mam taką, nie wiem, werwę do życia, żeby spędzić ten dzień pogodnie. Przyjechaliśmy właśnie do Lublina. Mamy tutaj swoją misję do wykonania. Jedna z nich to pójść do sklepu Bolesławiec i znaleźć coś ciekawego. W sumie wiemy, co mamy znaleźć, ale znaleźliśmy sklep Bolesławiec i zobaczcie to. Widzieliście samochód z ceramiki? <laughs> Zobaczcie, jak to jest w ogóle porobione. Z kawałków jakichś odpadów ceramiki.
On the back is more pretty.
<laughs> Wylepione. Co oni w ogóle tu zrobili? <laughs> Aha.
Oh, it's a good idea.
<laughs> Jak oni w ogóle to zrobili?
Oh, the flower shape.
Masakra. Mhm.
Oh, table also is good.
O, taki to samochodzik. Tutaj stół zrobiony. Z takich małych <laughs> kawalunków. A tutaj wejście do sklepu. No dobra, idziemy. Idziemy coś poszukać ciekawego. Dzień dobry.
Nice. Look at this. Oh, it's for the sugar. Wow, will be nice to use them for some polski.
<laughs> Ah, yeah.
Yeah, because it's full.
Mold for the cakes, you see.
Like this. It's cool also.
Oh, look at that.
Oh, different edition.
Yeah,
Totally different style.
to ma tartę taką wielką, a tu chyba jest ten człowiek z Lublina, który ma certyfikat i uprawnienia do tego, żeby robić pod nazwą Bolesławiec, i w Lublinie mają po prostu zupełnie inne mają wzory niż po prostu w innych miejscach na Bolesławcu.
Oh, it's also very pretty.
Również są te standardowe. Teraz zobaczcie to. Na babeczki, żeby sobie upiec foremkę.
Oh, it's also awesome. Look at this. Nice.
Good idea how to
Dobrze. Piękny sklep, cudne rzeczy. Prowadzą tu warsztaty. Można sobie tu przyjść i samemu zrobić taki kubeczek, który potem wypalą i go przygotowują, ale możesz go sobie sam pomalować tutaj właśnie, w tym oto miejscu, Bolesławiec Manufaktura. Piękne miejsca. Rabin Majera Szapiry. Imienia rabina Majera Szapiry.
From Jewish hotel?
Hotel. <laughs> Hotel Iriam. 4-star hotel, you see?
Smart. Oh my, how he stay?
Ah, it's here, yeah.
I maybe I
Aha. O, dzień dobry. Ojejku, nie wiedziałem, czy to żywy człowiek, czy dekoracja. Bo sukienka taka ładna w kwiatki.
Dziękuję bardzo.
O, dobra. O. No, no, no. Dzień dobry.
Na dwie osoby?
Tak, tak, na dwie.
To zapraszam, dowolny, wolny można wybrać.
Super, dziękuję.
Very nice restaurant.
Mhm. Przekąski. Chlebek, smalec, ogórki i serek. Mhm. O, barszczyk troszkę. Elegancko, dziękuję. Żur na zakwasie.
Oh, good.
Okay.
Yeah.
<laughs>
Okay, so Korean like so.
Gotowane.
Mhm.
Zestaw surówek i schabowy po lubelsku.
O, super.
Proszę bardzo i życzę smacznego.
Dziękujemy. Schabowy po lubelsku. Suróweczki, ziemniaczki z koperkiem i polędwiczki. Ach, sielsko anielsko. Dobra, zaliczone.